Cześć widzowie, bo ja wam mówiłam, że się zobaczymy już w pokoju i się widzimy. I teraz będę ubierała Dominikę. Chodź Dominika, na pewno ci zimno, tak? Tak, troszkę. I zobaczcie, jestem już po kąpieli. I teraz będę się ubierała. No, teraz tak, Dominika, chodź, rozwiniemy. Opa, Dominika. Ah. No i wykąpałam się. No, wykąpałaś się, tak. Połóż się. Jeszcze wiesz, co po kąpieli pielęgnacja, jak zawsze, wiesz? Tak. A siku jeszcze. No dobrze, Dominika, żeś powiedziała, że ci chce siku. Dobrze, Dominiko, dobrze, żeś powiedziała. Dobrze, że przygotowałam się tuż przed filmem. Jest no, nocnik twój. Uwaga. I zaraz jeszcze dostaniesz kolacyjkę. Tak. Jeszcze siku muszę zarobić, widzowie. Będę jeszcze sikała przed pójściem spać, bo ja za chwilkę idę spać. No, już idę spać, tak. Czekaj. I już. Ojejku, ej! Polałam się. Nic się Dominika nie dzieje. Pomalutku musisz pić, wiesz? Pomalutku pij. No. Obróć głowę i siedź. I czekaj na siku. Zaraz powinno przyjść. O, słyszysz, Dominika? Już. O, już widać Dominiko siki. Lecą. Mm. Mm. Ojejku. I już wypiłam wszystko, zobaczcie. Nie ma nic, zjadłam kolacyjkę. I zrobiłam jeszcze siku przed pójściem spać na nocnik. No brawo, udało ci się, Dominika, brawo, wysikałaś się. No i będziesz mogła iść spać. Tak, jeszcze tylko się trzeba ubrać. Uwaga, Dominika, pomalutku.
No to się jeszcze powycieram. Bo wiesz, Dominika, trzeba się powycierać, wiesz? Zrobiłaś siku i teraz się trzeba powycierać. Tak. No wycierasz mnie już, czy będziesz mnie tak zgniatała? No już cię wycieram, już, już. No i już, Dominika, jesteś wytarta. Siku zrobiłaś, jak zwykle, prawie cały nocnik. Uwaga, bo muszę to teraz położyć na ziemi, potem wylejemy, jak zawsze. I już Dominika pięknie wysikała się na nocnik. To teraz Dominika będzie pielęgnacja, jak zawsze. Pielęgnacja! Lubię pielęgnację, no. Teraz będzie pielęgnacja. Okej. Tyle weźmiemy. I teraz będzie pielęgnacja. To jest krem Dominiki. I ten krem nazywa się Sudokrem. Okej. Już kremu wycisnęłam. I teraz smarujemy Dominikę. Całą pupę mi posmaruj. Okej, już. Jeszcze tutaj. Dobrze. Dominika, spokojnie. Posmarowałaś mnie? No, jej, już kończę. Jeszcze nie. Już posmarowałaś mnie? No już. Już Dominika? Tak na chwileczkę cię muszę potrzymać, żeby się nie zbrudziło, bo wiesz, łóżko by się znowu zbrudziło.
I gotowe. Teraz pieluszka. No, teraz pieluszka. Potem ubiorę cię w piżamkę i pójdziesz do Dominika spać. Tak, pójdę spać. No zawsze chodzę o tej porze spać. No nie zawsze, bo nie zawsze, ale zawsze. Ale nieraz chodzę o, o tej porze spać, nieraz troszkę później. No, no zależy. Tak, Dominika, to zależy, tak, masz rację. Uwaga, Dominika, pomalutku nakładaj, żebyś nie, nie roztargał. Wiesz, pomalutku, pomalutku, pomalutku. Już ci pomogę. I już. Brawo, Dominika. Założony, założony. No, już założyłam ci. Teraz podwiniemy, żeby ci było wygodnie. Dominika, usiądź sobie, tak. Bo muszę ci to poprawić, żeby było dobrze. Zaraz jeszcze piżamkę musimy ubrać, bo już nie będziesz spała w samych majtkach. Pieluchomajtkach, bo to są pieluchomajtki, takie specjal, specjalne. I teraz już, Dominika, możesz robić siusiu. Jak ci się będzie chciało, to możesz już teraz robić siusiu yy, do pieluchomajtek. I nie musisz już yy, Dominika wołać, że chce ci się siusiu. Możesz, te, możesz w każdej chwili zrobić. Wiem. Bo przy pieluchomajtkach mogę zrobić siku. No możesz zrobić, tak? W każdej chwili możesz się wysikać, jak ci się chce, wiesz? Tak, wiem. Ach, nie chcę przejść. No spokojnie, Dominika, to wyprostuj nogi, to przejdzie. O, widzisz? Przechodzi. Pomalutku tak, żeby się pampers nie potargał. Bo potem będzie mokre łóżko. Tłumaczyłam ci to, Dominika, wczoraj. Bo ty się zastanawiałaś wczoraj, jak to by było, jakbyś łóżko posikała. No byłoby, byłoby, bo musiałabym prać. No byłoby. Byłoby dużo roboty, lepiej o tym nie mówić. Szkoda gadać. No szkoda gadać. Dobrze, żeś to, Dominika, teraz powiedziała. Szkoda o tym gadać. Ale teraz im przyjemnie. No wiem, Dominika, bo jesteś wykąpana. Za chwilkę, Dominika, pójdziesz spać, bo już kolacyjkę jadłaś, siku zrobiłaś. No i, te, no i cię jeszcze ubiorę. No i pójdziesz spać do łóżka. Nie mogę coś sobie tutaj poradzić. No czekaj. Może się pokręciło troszkę. No i próbuj wkładać rączkę, uwaga. Próbuj. Ach, nie chcę przejść. No uważaj.
O, o, prawie, prawie, prawie i już. Piżamka prawie gotowa. Tak, koszula nocna to jest. No bardzo dobrze. Bardzo dobrze, to jest koszula nocna, tak. A ty lubisz takie piżamki, koszule nocne, tak? Tak, ja uwielbiam. To teraz Dominika, połóż się. Nic się nie bój, pielęgnacji nie będzie, ale muszę ci piżamkę związać z tyłu, wiesz? Żeby ci nie spadła, żeby ci bardzo dobrze i przyjemnie spało, żeby ci było dobrze i super. Będzie mi dobrze. No będzie ci dobrze, będziesz sobie teraz spała aż do rana. A rano, no nie wiem, co będziesz robiła, bo mnie już Dominika jutro rano nie będzie. Ho, będę sama, no na pewno się jakoś będę bawiła. Jeszcze nie wiem czym, ale jakoś się będę zajmować. O, czy możemy już iść do łóżka? No możemy, no to chodź. Widzę, że już jesteś śpiąca. Poskładam jeszcze tego ręcznik. O, Dominika, musimy ręcznik zmienić, bo masz już brudny ręcznik. No, musimy zmienić. No, musimy zmienić ręcznik, Dominika, bo masz już brudny. Będzie się prał ręcznik. Mył się będzie. No właśnie. Dobrze, to teraz idę pozanosić te kremy do pielęgnacji i, i twoją butelkę. I jeszcze muszę wylać twoje siki, bo przecież sikałaś wcześniej, muszę jeszcze te siki wylać. Twoje, Dominika. No i poj... No i pójdziemy spać do łóżka. Do łóżka, już właśnie chcę iść. No już pójdziesz, już. Czekaj. Dominika, pójdziesz do łóżka. Tylko te siki wyleję twoje, Dominika, bo się wysikałaś. Trzeba to teraz wylać. No właśnie. To wylejemy. Okej. Siki wylane. I nocnik jest pusty do ponownego sikania. I teraz Dominika, chodź, idziemy spać. To już chcę iść spać i wyspać się. No i już Dominika. Idziemy spać. Będziesz sobie spała. Dzisiaj Dominika też dużo robiłaś, bo i słoniem się bawiłaś, kremem. No i, no i yy, na koniku się jeszcze bujałaś. Widziałaś nieraz, Dominika, jak ja się bujałam, no to ty teraz tak samo się bujasz. Tak.
No i nauczyłaś się, Dominika, brawo. No i teraz, Dominika, idziesz spać. Tak, do mojego łóżeczka. Już chcę spać, jestem bardzo zmęczona. No to chodź, Dominika, idziemy spać. Jeszcze mnie musisz pokołysać. Bo wiesz, ja lubię, jak mnie kołyszesz. Musisz mnie obowiązkowo pokołysać. Dobrze, Dominika, nie ma problemu. Jak tylko wejdziesz do łóżeczka, cię przykryję kołderką, to czemu nie? Pokołysam cię. Pokołyś mnie jeszcze, bo lubię, jak mnie kołysać. To jest takie przyjemne i mi się wtedy lepiej zasypia. Dobrze, już, nie ma takiego problemu. Już cię pokołyszę, nie ma żadnego problemu. Uwaga, uwaga, no, pomalutku. Ułóż się jeszcze, jak potrzebujesz. Dobrze, jesteś, Dominika? Dobrze. Jeszcze mnie tutaj przykryj dobrze, żeby mi nie było zimno. Żebym nie płakała potem czasem w nocy. Bo ja bym nie chciała cię obudzić przez mój płacz. No, to by było. No, byłoby dopiero. No, byłoby, było tak. Już, dobrze? Tu jeszcze mi popraw. Dobrze. Dobrze? No, dobrze. Tu jeszcze troszkę. O tak. I tutaj. O, i już. Gotowe. Tu jeszcze, bo coś tutaj kręci. O! Gotowe. Udało się. Jestem już przykryta, ułożona. No i będę sobie teraz zasypiać. No będziesz sobie zasypiać. Jeszcze nie zapomnij mi pokołysać. No już, Dominika, nie zapomnę. Pamiętam, że mam cię pokołysać, tylko karuzelkę jeszcze założymy. No i teraz, jak chciałaś, to cię mogę pokołysać. Tak, żeby widzowie widzieli, jak zasypiam. Dobrze. Dobrze, Dominika. To, no to zaczynamy. Śpisz, Dominika? No, już prawie. Już prawie śpię. Jeszcze. Usnęła Dominika, widzowie. Bo Dominika lubi, jak się przed snem kołysa. No, każdy ma inaczej. Dominika znowu lubi, jak się przed snem kołysa. A ją pokołysałam i zobaczcie. Zasnęła. Słodko to wygląda, co? No i widzowie, to był nasz cały odcinek. Jeżeli wam się spodobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. I ja się już będę z wami żegnać. To na razie. Pa, pa, do następnego odcinka znowu.